Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole
Uniwersalna linijka marki Parkside prosto z...
Kauflanda.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Na spodzie napisano co?
Owim z Kaufland.
Tak jest. Tym razem Kaufland. Moi drodzy, to jest trzecia bytność tej linijki w dziesięcioletniej historii tego kanału. Dlaczego trzecia? Pierwsza była chińska, z tworzywa. Niestety pokrętła i śruby również były tworzywowe. Generalnie jednorazówka. Tak, czy kilka razy skręcicie, gwinty pękną, jest po temacie. Drugi raz znaleźliśmy taką, która w końcu nas satysfakcjonowała. Był to Lincraft. Niestety Lincrafta już nie ma.
Nie ma.
No nie jest produkowany na chwilę obecną.
Czy produkowane inne są rzeczy Lincrafta?
Tak jest. Natomiast tych linijek niestety nie ma. Szkoda. I pojawił się Ovim. I zrobimy to, czego nie robimy normalnie. Pojawił się produkt marki Parkside wykonany przez Ovim w Kauflandzie za śmieszne pieniądze, bo to jest 9,99.
No, nawet napoju wyskokowego nie macie.
Nawet, kurczę, dwóch lepszych browarów nie macie w tej cenie. Naprawdę. Te linijki, myślę, wszyscy znają, więc też nie będziemy tutaj robić jakiejś nie wiadomo jakiej filozofii. Odczepiamy. Przyklejona instrukcja obsługi.
Gruba.
Dość gruba. Jest to jedna z kilku linijek, które były dostępne. Był jeszcze kątownik, który kiedyś widzieliście. Była jeszcze jedna linijka, ale tego nie potrzebujemy. Mamy zapas fajnych.
W większości była powtarzalność, więc po co?
Tak, po co nam kolejny, kolejny, kolejny? Takiego w wersji metalowej nie mamy. I słuchajcie, w całości jest to wykonane z metalu. Zobaczcie, pod spodem mamy również metalowe grzybki. Mamy metalowe nakrętki. Śruby są w całości z metalu. Jedyne, co jest tworzywowe, to są podkładki pomiędzy poszczególnymi elementami.
Podkładki.
Kurczę, naprawdę spoko. Skala fajna. Znaczy widać, że produkt dość uniwersalny, <laughs> bo skala zarówno w milimetrach, jak i w calach. Porównaliśmy sobie z kilkoma i z tą naszą linijką, która jest linijką wzorcową, ponieważ do niej wszystko po prostu domierzamy. No to są jakieś dziesiąte części po prostu kreski, tak? Jeśli chodzi o rozbieżność i to jest tak, że raz w lewo, raz w prawo, więc generalnie ta skala jest naprawdę w miarę dokładna jak na produkty Owimu.
Nie ma tutaj rozjazdu takiego, że nam ucieka 2 mm na 15 cm, co już się nam zdarzało, nie?
Czy no nie tańczy nam ani w lewo, ani w prawo.
Więc tutaj jest spoko. 4 elementy i ja powiem wam szczerze tak. Zaczynam żałować, że kupiłem tylko jedno.
Jakość wykonania fajna.
Jakość wykonania fajna. Wagowo to też czuć, że to nie jest zabawka. Natomiast nie zawsze potrzebne nam są idealnie 4 kąty. W tych wszystkich filmikach na YouTubie pokazują to na ogół na kafelkach albo na kostce brukowej, nie? No to wiadomo, że wtedy w tym wypadku potrzebujecie wszystkie jakieś tam czworokątne elementy, ale czasami w stolarce zdarza się, że potrzebne jest tych kątów 5 albo 6, nie? Bo robicie na przykład jakąś nietypową łatę, coś gdzieś tam dostawiacie, więc to mogłoby być spoko, żeby kupić jeszcze jedno i mieć takie jako zastosowanie. Myślę, że będziemy w Kauflandzie w najbliższym czasie. Jakby się okazało, że będą, to my dokupimy jeszcze jedną, najwyżej jak będzie potrzeba, to będziemy je łączyć ze sobą.
A jedyną łatę to tobie widzowie przyklejają tak samo jak mi.
Tak, ale to normalne, kwestia przyzwyczajenia. Jakbyśmy się przejmowali, to byśmy nic nie robili, tylko płakali w kącie. Niestety. Możemy przyjąć krytykę od ludzi, którzy sami coś robią. 28 cm, jeżeli chodzi o skalę na tej dłuższej części, natomiast jeżeli chodzi o skalę na tej części krótszej, to teoretycznie jest to 12 cm. Natomiast zaraz sobie to rozłożymy w całości. Dodatkowo fajnym elementem jest to, że te krótsze mogą służyć też jako środowniki, czyli mają 0 dokładnie w środku i mogą Wam ułatwić wyznaczenie środka na desce. Więc jeśli rozmontujecie to na części, to tak naprawdę macie dwa środowniki i dwie metalowe linijki, które również możecie wykorzystać. Mamy maksymalne rozciągnięcie, które jest możliwe do uzyskania w tej chwili na tym konkretnym produkcie.
Nie martwcie się, Jackowi spodnie nie pękły.
Nie. 25 i niecałe 8, 7, 8, tak? Tak to wygląda w tą stronę. Natomiast jeżeli chodzi o tą stronę, to tutaj mamy 12,5, więc jest całkiem nieźle. Jeżeli chodzi, właśnie mamy 12,5, natomiast tutaj mamy 0 i 6 w jedną stronę i 6 w drugą, co oznacza, że wielkość tego otworu jest nieco większa niż skala na linijce, ale też mniejsza niż skala na tej dłuższej linijce. Blokujemy, moi drodzy, jakiś tam zadany kształt, powiedzmy, rąb w tym wypadku.
Rąb.
Blokujemy nie za mocno, z wyczuciem.
A uderz w stół.
No tu czuję, że się przesuwa, ale też nie przesuwa się jakoś bardzo mocno, nie? Więc do przeniesienia generalnie będzie spoko. Najbardziej mnie rozbawiło kiedyś pytanie pod jednym z filmów, które ktoś zadał. No fajnie, ale to jest fajne, kiedy masz kształt, który jest jakimś tam otworem, który musisz wypełnić, a co kiedy musisz to zrobić przy ścianie? Generalnie to samo. Jeżeli macie przeszkodę, to dla tych, którzy się nie domyślili oczywiście, tak? Jeżeli macie przeszkodę, to po prostu trasujecie sobie kreskę na elemencie, którym będziecie odrysowywać, czyli to dostawiacie do krawędzi materiału, tu sobie trasujecie kreskę, a później zabieracie i te kreski, które żeście wytrasowali, przedłużacie do końca. Tyle. Ot i cała filozofia. No ale takie pytanie się pojawiło. Powiem wam tak, nie będziemy przedłużać, bo to produkt za dyszkę, ale myślę, że warty był pokazania, bo jest naprawdę ok.
Nawet byśmy tego nie przepalili.
Tak. <laughs> Nie wiem, co moglibyśmy z tym zrobić. To jest nieco droższe niż hot dog z Żabki.
O złotówkę.
No. Także myślę, że naprawdę warto. Rozejrzyjcie się. A my idziemy do podsumowania.
Czy w podsumowaniu trzeba coś więcej mówić? Kosztuje to dychę.
Kosztuje to dychę, jest warte tej dychy, tak? Bo te tam z Chin, które ja zamawiałem, to kosztowały po tam 8, 9, 12 zł różnie, ale nie były metalowe.
No właśnie.
Były słabiej wykonane. To jest fajne rozwiązanie. Kolejne w naszych zbiorach, natomiast nie jest to stracona dycha.
A broń Boże.
I tak naprawdę podsumowując, bo wy decyzję musicie podjąć sami, my uważamy, że produkt jest spoko, to jest oczywiście nasza opinia, możecie się z nią nie zgadzać.
Sami musicie sobie odpowiedzieć, czy w ogóle to potrzebujecie.
Tak, natomiast akurat ja uważam, że warto mieć coś takiego w warsztacie, bo to od czasu do czasu może się przydać, a zamrożenie 10 zł to nie jest jakiś nie wiadomo jaki wydatek. Misją tego kanału tak naprawdę nie jest nauczanie o narzędziach, tylko misją tego kanału jest pokazywanie wam fajnych rozwiązań.
Ciekawostek nie za milion.
A to jest rozwiązanie, które naszym zdaniem było warte pokazania i naszym zdaniem warto, żebyście mieli. A decyzję podejmiecie sami. Oczywiście dajcie znać, co o tym myślicie. Dyszka to naprawdę nie są duże pieniądze, a my...
Oczywiście przypominamy, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest, pozdrawiamy was serdecznie i do zobaczyska wkrótce.
Cześć.
Cześć!